Jestem tutaj z jednym z moich zwierzątek. Tutaj tuż obok jest mój kot, Pablo Picasso. I zatrzymałam się tutaj na chwilę, dlatego że najbardziej niezwykła rzecz, jaką powiedzieli mi Indianie o zwierzętach, dotyczy też ludzi. I dowiedziałam się o tym w dżungli amazońskiej. Od tamtej pory zupełnie inaczej patrzę zarówno na ludzi, jak i na zwierzęta. Otóż jest tak. Każdy człowiek, nie tylko ludzie, którzy mieszkają w dżungli, każdy człowiek na świecie, i ty, i ja, każdy człowiek na świecie ma swoje lustrzane odbicie pod postacią zwierzęcia, które żyje równoległym życiem, czyli wszystko, co ja robię, to zwierzę robi w takim, w tym samym czasie. Kiedy ja jem, ono je. Kiedy ja śpię, ono śpi. Kiedy ja wpadam na jakiś pomysł i wyruszam, dążąc do jakiegoś celu, zwierzę, które jest moim lustrzanym odbiciem, w tym samym momencie robi to samo. Ale to oznacza, że kiedy ja cierpię, to zwierzę, które jest moim lustrzanym odbiciem, też cierpi. Albo inaczej, kiedy zwierzę, które jest moim lustrzanym odbiciem, cierpi, ja też cierpię. I to oznacza, że kiedy cierpi jakieś zwierzę na świecie, to jednocześnie cierpi jego lustrzane odbicie, które jest człowiekiem. Więc za każdym razem, kiedy ktoś krzywdzi zwierzę, jednocześnie taką samą krzywdę, takiej samej krzywdy doznaje jakiś człowiek, który żyje gdzieś na świecie. Człowiek i jego lustrzane odbicie pod postacią zwierzęcia nigdy się nie spotykają. Nigdy nie można stwierdzić, znaleźć tego lustrzanego odbicia. Indianie uważają, że gdyby tak się zdarzyło, że przez przypadek się spotkają, natychmiast zarówno zwierzę, jak i człowiek padną martwi na ziemię. Więc ani się nie poszukuje tego zwierzęcia, można tylko poczuć jego obecność w duchowy sposób, jeżeli ktoś potrafi. Ale wszystko to, co dzieje się zwierzęciu, dzieje się też człowiekowi, który jest w pewien sposób przedłużeniem jego życia i odwrotnie, wszystko, co dzieje się człowiekowi, dzieje się też jakiemuś zwierzęciu, które jest przedłużeniem życia tego człowieka. I kiedy myśli się o tym z takiej indyjskiej perspektywy, to zupełnie inaczej wygląda wszystko. Każda relacja ze zwierzęciem, nawet takim, o którym, o których nie mówi się zbyt często, z każdą dżdżownicą i gąsienicą, i z każdym komarem, i z każdą muchą, i z każdym kotem, i z każdą żabą, i z każdym wężem, i z każdym padalcem, i z każdym koniem, i z każdym innym zwierzęciem, ptakiem, rybą, każdą żywą istotą. Wszyscy jesteśmy połączeni. Nie tylko w taki indiański sposób. Wszyscy jesteśmy połączeni w energetyczny sposób, ale Indianie uważają, że także w zupełnie realny, bo każdy ma swoje zwierzę, swoje lustrzane odbicie, które równolegle doświadcza dokładnie tego samego, czego ja doświadczam i odwrotnie, to, czego ja doświadczam, doświadcza też zwierzę. To oznacza, że jeżeli pomagasz jakiemuś zwierzęciu, choćby ślimakowi, który chce przejść na drugą stronę drogi asfaltowej, której tam kiedyś nie było i ślimak nie wchodzi na drogę asfaltową, dlatego że chce przejść na drugą stronę, tylko dlatego, że idzie po ziemi, która kiedyś była jego ziemią i gdzie tej drogi nie było. Więc jeżeli pomożesz temu ślimakowi, to znaczy, że pomagasz jakiemuś człowiekowi w tym samym momencie na ziemi odnaleźć kierunek, dotrzeć szybciej do celu, uratować życie. Więc jeżeli patrzy się na to z takiej perspektywy, to wszystko zaczyna wyglądać inaczej. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Praw Zwierząt, więc wszystkiego najlepszego wszystkim zwierzętom <laughs> i wszystkim ludziom.